Miliardy złotych, tyle państwo, tyle my wszyscy możemy stracić pieniędzy. Co na to PiS? Nic. Adam Bysiek, dzień dobry, zapraszam na rozmowę dnia. A państwa i moim gościem jest dziś na naszej antenie pan poseł Janusz Piechociński, P S L. Panie pośle, witam serdecznie, dzień dobry.
Dobry, witam.
No i zapytam pana, ile pieniędzy Polska może stracić? To ogromne sumy. Wiemy, że na K P O raczej już liczyć nie możemy, a to za sprawą między innymi tego, że PiS nie chce cofnąć deformy wymiaru sprawiedliwości. Dalej chce się w tym pogrążać. Pozwala ministrowi Ziobro szantażować nawet własną partię. No ale na szali także środki z Funduszu Spójności, które teraz także stoją pod wielkim znakiem zapytania. No właśnie, panie pośle, ile możemy stracić, ile już straciliśmy i czy jest szansa na to, by ewentualnie po wyborach te pieniądze jeszcze odzyskać?
Tak, i równolegle Ministerstwo Finansów, łatając potrzeby budżetowe, emituje obligacje parę, za parę miliardów, które przyjdzie nam spłacać po, za dziesięć czy dwadzieścia lat i w międzyczasie nasz dług wzrósł w ciągu ośmiu tych lat o ponad siedemset miliardów złotych. W międzyczasie zapominamy o tym, że wydatki zbrojeniowe na ten rok mają się zbliżyć do deklarowanych czterech procent i przechodzimy od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu miliardów na wydatki sto dwadzieścia do stu czterdziestu miliardów, także z planowanymi przesunięciami z banku centralnego. Chaos przy okazji także i nieprzewidywalność, która powoduje, że zeszły rok kończymy bardzo fatalnym wynikiem, jeśli chodzi o inwestycje szesnaście i osiem i ich udział w, w naszym P K B. Do tego dodajmy dzisiejsze i wczorajsze informacje o końcu roku w gospodarce, a dzisiaj o inflacji. No, rząd zapowiadał przyspieszony proces dezinflacji. Polski Instytut Ekonomiczny, bezpośrednie zaplecze rządu, Ministerstwo Finansów ogłasza i prezes Banku Centralnego, jak szybko zejdziemy i, i optymistycznie do siedmiu z kawałkiem na koniec tego roku, jeśli chodzi o inflację, a teraz wychodzi, że obok Węgier jesteśmy królem bolesnej inflacji. Widzimy to na co dzień po prostu w sklepach. Tym bardziej więc rezygnowanie z pieniądza w ramach pakietu europejskiego, Krajowego Programu Odbudowy jest potężnym błędem. Przypomnę, że najłatwiejsze pieniądze już przeszły nam koło nosa. W zeszłym roku bowiem zdecydowana większość krajów Unii Europejskiej sięgnęła do tych pieniędzy w ramach łagodzenia wyzwań związanych z podniesieniem cen energii, z podniesieniem cen gazu, ciepła, tego, co jest związane z napięciami handlowymi, wojnami handlowymi z Rosją, czy wsparciem w różnej formie dla, dla Ukrainy. No i my mogliśmy w zeszłym roku w najprostszej formie wziąć pięć sześć miliardów euro dotacji, które wystarczyło przelać na konto naszego ministerstwa i od razu bezpośrednio, jeśli byłyby to, byłoby to finansowanie obszarów zapisanych w naszym krajowym planie odbudowy, to można byłoby to finansować. Podczas gdy już w tym roku, a nie daj Bóg w następnym roku, no trzeba mieć te zadania rozpisane, trzeba mieć przetargi, trzeba mieć wyłonionych wykonawców, czyli będzie po prostu trudniej. No i też zwracam uwagę, że kurczy się dramatycznie czas na wykorzystanie tych środków. No więc z jednej strony można powiedzieć tak, rezygnujemy z najtańszej formy pobudzania naszej gospodarki, chronienia naszych przedsiębiorców, upłynniania relacji między nimi. No choćby przypomnę, że zeszły rok ważna dla polskiej gospodarki sekcja budownictwo to pięćdziesiąt cztery tysiące firm budowlanych wykazało brak płynności i kłopoty finansowe, że ich długi to jest prawie sześć miliardów złotych i teraz, że znaczna część problemów tych firm bierze się z tego, że gwałtownie, bo w grudniu o dwieście trzydzieści dziewięć firm wzrosła liczba upadłości w firmach budowlanych. No więc i następuje też jeszcze, że znaczna część tych firm przed upadłością chroni się, wchodząc w restrukturyzację, czyli nie płaci nie tylko części wierzytelności Skarbu Państwa, ale także swoim kontrahentom na rynku. No więc jeśli dodamy do tego jeszcze brak perspektywy, jeśli dodamy te sygnały, że te pieniądze się przesuwają, no to przypomnę, no nie tak dawno rząd pana premiera Morawieckiego wydał dwadzieścia siedem milionów na promocję wielkiego sukcesu negocjacyjnego, którym było przyjęcie tego rozwiązania związane z pozyskaniem tych stu kilkudziesięciu miliardów złotych dla polskiej przestrzeni gospodarczej, dla polskich przedsiębiorstw na wzrost efektywności, na O Z E, na racjonalne pobudzanie poszczególnych części gospodarki z, z tego najtańszego zasilania, bo tam w pierwszym fazie wszyscy, nie tylko w rządzie, zakładaliśmy, że na maksa wykorzystamy możliwości dotacyjne, a jeśli będzie jeszcze brakowało, to będziemy patrzyli, czy tańsze są obligacje krajowe, czy tańsze jest generowanie długu krajowego, czy też tańsze jest kupowanie obligacji, czy wzięcie tych kredytów w ramach emisji instytucji europejskiej.
Panie pośle.
No i
A czy pańskim zdaniem w takim razie fakt, że prezydent Duda kieruje e, ustawę dotyczącą Sądu Najwyższego, czyli tą, która de facto byłaby w stanie wypełnić jeden z tych kamieni milowych, pomaga Polsce w pozyskaniu tych środków, czy wręcz utrudnia sprawę? No pominijmy fakt, że...
Nie, ale to wie pan, no tutaj się dajemy wcisnąć w rozgrywkę, która wymknęła się spod kontroli, którą już nikt na tym nie panuje, a wszyscy tylko szukają tylko chronki, żeby pokazać, że to nie my. No przecież po pierwsze pan premier Morawiecki yy, był świadomy, kiedy podejmował decyzję i, powiąz- i zgodził się na powiązanie.
A może mu kazano, pan Kaczyński mógł kazać, pan Ziobro mógł go szantażować.
No to no dobrze, to, to bardzo proszę, niech to teraz dzisiaj powiedzą, niech nie czarują, że a to opozycja winna, a to za chwilę Trybunał Konstytucyjny będzie, bo my zaczynamy przekształcać dyskusję o kon- konkretnych, tanich pieniądzach dla polskiej gospodarki ze środków unijnych. Zaczynamy przekształcać dyskusję, czy nie tracimy suwerenności. Dzięki temu narastają antyunijne w Polsce refleksje. Byliśmy najważniejszym krytykiem Niemców, niemieckich decyzji, niemieckiej polityki, niemieckich przedsiębiorstw, po czym okazało się, że w styczniu roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego import przez Niemcy ropy rosyjskiej spadł do zera, a Polska wyszła na pierwsze miejsce. I to się dzieje.
Ale pan wie o tym, że taka narracja jest potrzebna prawicy, szczególnie PiSowi, panu Ziobro, bo te antyunijne nastroje, także budowanie tej antyniemieckiej postawy Polski w zrozumieniu PiS, no pomaga w tym, by szczuć ludzi na siebie.
Nie. Tak, jasne, tylko jasne i tam gdzieś jest na moim Twitterze wpis, gdzie pokazuję, czym się różni Polska dzisiaj od Polski dwa tysiące czternastego roku, jeśli chodzi o P K B perspektywę. Apeluję wszędzie, gdzie mogę i przypominam o tym, że z dniem pierwszym stycznia cena energii dla przedsiębiorstw przemysłowych w Niemczech jest około pięćdziesiąt procent ceny energii dla przedsiębiorstw przemysłowych w Polsce, bo taki mamy model i takie mamy relacje. Zwracam uwagę, że Niemcy to jest dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia osiem i pół naszego eksportu. Sygnalizuję, że w badaniu Komisji Europejskiej zaledwie sześć krajów Unii Europejskiej nie wejdzie w recesję w tym roku i ostrzegam, że między prognozą zawartą w rozwiązaniach budżetowych jeden przecinek siedem wzrostu P K B, prognozą z listopada Komisji Europejskiej czy Eurostatu, prognozą z grudnia czy prognozą z lutego jest istotna korekta i ostatnia prognoza mówi o tym, że P K B w Polsce w tym roku to może być zero przecinek trzy, zero przecinek cztery, a wszyscy my, którzy idziemy do sklepu albo płacimy rachunki, już wiemy, że inflacja jest bardzo bolesna i że nie ma szans w perspektywie nawet dwóch najbliższych lat, żebyśmy doszli do celu inflacyjnego, który ma Narodowy Bank Polski, czyli tych dwóch i pół procenta.
Krótko. W związku z tym weszliśmy w tę niesamowitą polityczną ekscytację. Bardzo dużo irracjonalnych siebie wydajemy słów. Jest masa konferencji prasowych, a sto dwadzieścia pięć szpitali wedle danych na koniec stycznia straciło płynność. Wszędzie brakuje pieniędzy. No a najsilniejsze grupy społeczne uzwiązkowione, szczególnie w firmach kapitału państwowego polskiego, korzystają ze swojej najsilnej pozycji i podnoszą sobie płace czy wywalczają. Tylko my wszyscy zapominamy o tym, że wzrost o piętnaście procent płacy dla polskiego górnika, polskiego energetyka, polskiego leśnika oznacza przyspieszenie procesów inflacyjnych, podnoszenie wysokich i tak już cen energii i tak dalej. A obok tego mamy nauczycieli, którym proponujemy siedem i osiem. A obok tego mówimy o tym, że mamy rekordowe wzrosty emerytur, bo średnio emeryt dostanie dwieście pięćdziesiąt złotych, tylko jak z tymi dwustu pięćdziesięcioma złotymi pójdzie do sklepu i się zorientuje, że w dyskontach ceny żywności poszły dwadzieścia do dwudziestu sześciu procent w ostatnich trzech miesiącach, no to okaże się, że już dzisiaj polski emeryt realnie zarabia mniej niż zarabiał w latach dwa tysiące siódmym do dwa tysiące piętnastego, a najgorsze jest dopiero przed nami. Idzie na to.
A czy dziś realną jest, panie pośle, obawa o to, że środki z, z środków spójności mogą podzielić los Krajowego Planu Odbudowy, to znaczy, że po prostu mogą do Polski nie trafić? Dziś mówi się o tym szczególnie głośno w kontekście tego, co dzieje się wokół Sądu Najwyższego, a także ustawy, jaką pan Duda skierował do Trybunału opanowanego przez Julię Przyłębską, który de facto od dwa tysiące szesnastego roku raczej nie, no nie wydaje konstruktywnych decyzji z uwagi na skład tego Trybunału.
No, no dobrze, to w, w obszarze sprawiedliwości, demokracji i tak dalej, to zadajmy sobie pytanie, po co było w dwa tysiące szesnastym i dwa tysiące siedemnastym roku to kadrowe przyspieszenie, bo PiS, PiS nie godził się z dotychczasowymi rozwiązaniami, że wygasają kadencje konkretnych ludzi. Teraz płacimy za to.
Pani Przyłębska dalej się nie godzi.
No dobrze, no płacimy tą cenę, tak? Płacimy tą cenę popełnionych błędów, ewidentnego łamania, ewidentnych złamania regulaminów i, i materii konstytucyjnej w procesach parlamentarnych, całonocnych posiedzeń, głosowań przy niedopuszczeniu niektórych posłów opozycji na salę głosowań i tak dalej. No teraz w to weszliśmy. Tylko problem na czym polega? Że to nie jest problem prezydenta Dudy. To nie jest problem premiera Morawieckiego czy prezesa Kaczyńskiego. To nie jest problem tylko dzisiejszej opozycji.
A nas wszystkich.
Nie. Otóż na miękkie lądowanie w tej sytuacji politycznej i w tej sytuacji gospodarczej mogą liczyć ci, którzy dostali Willę Plus, a dziewięćdziesiąt procent polskiego społeczeństwa, a przede wszystkim wielu młodych, zdolnych ludzi dzisiaj przygotowuje się do kolejnej fali migracji.
W związku z tym zapłacimy nie tylko cenę za to spowolnienie gospodarcze, za kryzys, za rosnące bezrobocie, bo dlaczego jeszcze dzisiaj obok Niemiec Polska wygląda świetnie na mapie statystycznego bezrobocia? No po to porównajmy liczbę absolwentów szkół średnich i szkół wyższych w dwa tysiące piętnastym roku z dzisiejszą liczbą. Demografia sprzyja dobrej statystyce, dlatego zassaliśmy tak olbrzymią liczbę, importujemy pracowników, bo nie, w wielu branżach nie znajdujemy pracowników, którzy w tej cenie, w tej jakości chcą pracować w polskiej gospodarce. Tak? I to wszystko układa się na fatalne scenariusze. No i teraz popatrzmy. sto dwadzieścia miliardów wydajemy na zbrojenia, sto miliardów będzie nas kosztowała w tym roku obsługa długu zagranicznego. No to przepraszam bardzo, to ile zostaje na tą resztę? No i pamiętamy jeszcze o jednym, że jeśli nie ma perspektywy, jeśli nie ma w gospodarce optymizmu, to nie ma inwestycji, to nie modernizują się, nie podnoszą konkurencyjności nasze przedsiębiorstwa.
I pamiętajmy też o miliardach złotych, no już w euro nawet długu między innymi za Turów.
Dostrzeżmy i to, że te roz...
Były wicepremier, minister e, pan Janusz Piechociński, dziś gościem Rozmowy Dnia, Polskie Stronnictwo Ludowe. Panie premierze, dziękuję pięknie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Miłego dnia i do zobaczenia.
Przepraszam, że tyle smutnych i pesymistycznych informacji, ale trzeba ludziom wszędzie, gdzie tylko można, mówić prawdę, a nie ulegać y, kłamliwej, y, optymistycznej wersji, że wszystko jest pod kontrolą.
Nie, no bardzo, ale to
Nie, ta władza nie radzi sobie w sposób szczególny, nie radzi sobie w gospodarce i przyjdą tego skrajnie negatywne konsekwencje dla każdej polskiej rodziny.
apelował i e, twierdził wiceprem-, były wicepremier R P, pan Janusz Piechociński. Dziękuję panu pięknie.
Dziękuję bardzo.
Ja państwu też dziękuję za dzisiaj. Widzimy się oczywiście jeszcze dziś po godzinie szesnastej czterdzieści. Tutaj państwa i moim gościem będzie sędzia Piotr Gąciarek, Stowarzyszenie Sędziów Niezależnych Justitia, a podyskutujemy sobie o oczyszczeniu tego stowarzyszenia z osób, które miały związek z innymi sędziami, ale też bardzo jaskrawe związki z władzą, szczególnie tą, która piastuje wysokie stanowiska w tak zwanej neo-K R S. Tych osób już nie ma, Justitia się ich pozbyła i o tym dziś po godzinie szesnastej czterdzieści, z kolei po godzinie piętnastej zapraszam, bo będziemy też na lotnisku. Będziemy witali naszych bohaterskich strażaków, którzy nieśli pomoc w Turcji po trzęsieniu ziemi, a więc dużo przed nami. Ja Państwu dziękuję za teraz i zapraszam oczywiście do udostępniania. Jak zwykle kolejny rekord wczoraj padł, pięćset dwadzieścia jeden tysięcy było nas podczas drugiego wydania Rozmowy Dnia, za co bardzo serdecznie dziękuję. To wynik z Facebooka. Można zobaczyć, można też się do niego dołączyć, można polajkować, można udostępnić, o co proszę i o co apeluję. Adam Bysiek, dziękuję pięknie. Widzimy się o piętnastej na lotnisku Chopina, a po godzinie szesnastej czterdzieści znów w tym studio Państwa i moim gościem Piotr Gąciarek. Do zobaczenia.